No ta piłka musi być dokładnie zagrana. Tu się przydarzało.
Bez szans.
Chcesz replaya?
<laughs> No dawaj.
No co, nie, nie zagrał dokładnie i zostawił y, napastnika wolnego.
O kurwa.
Ale po co do tyłu? Spokojnie, spokojnie, Kubuś.
Na prawą.
Ojej.
Co to było? Bo on...
Ja pierdolę, jaki farfocel.
Bo on nie ma lewej nogi. Musiał sobie na prawo przełożyć.
Ale farfocel.
Grają odwrót. Trudno. No. Jest.
Jest!
Brawo!
Ale widzieliście, jak Adam po tą piłkę podał?
Ale akcja poszła złoto, jak złoto, no.
Jak się patrzył na piłkę do samego końca, żeby delikatnie ją zagrać?
Jeszcze mamy ponad pół godziny gry.